Hej moi kochani, witam Was bardzo gorąco, bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak możecie zrobić serwer Paper, Bukkit oraz Spigot, czyli tak zwany serwer z pluginami. Dobrze, a więc na początku może powiem Wam, czym się te trzy wersje różnią, a więc wszystko jest to forkiem Bukkita, czyli Bukkit to jest serwer, dzięki któremu możemy grać z pluginami na Minecrafcie, a Spigot oraz Paper są to jego forki, czyli tak zwane kopie projektu, które są rozbudowywane przez społeczność. No, każdy jest w inny sposób trochę rozwijane. I generalnie, jeżeli mamy plugin na przykład Bukkita, to on powinien działać też na Spigocie i na Paperze. Generalnie najbardziej częstym rodzajem serwerów są to serwery właśnie na papermc i wszystkie ogólnie serwery są darmowe, więc każdy z tych serwerów możecie pobrać sobie za darmo. Ja Wam polecam też robić tylko serwery Paper, gdyż według statystyk są one najszybsze. No dobrze, a więc aby pobrać sobie Spigota bądź Bukkita, przechodzimy na stronę getbukkit.org, linki będą w opisie. I tutaj, aby pobrać Spigota, klikamy lewym przyciskiem myszki na ten oto przycisk i następnie na tej stronie mamy tutaj napis Spigot -1.21, ponieważ taką wersję mam teraz, czy tam taka jest najnowsza teraz. A jeżeli oglądacie ten odcinek później, będzie wersja większa niż teraz. Dobrze, a więc ja sobie cofnę tutaj. I tak samo, aby pobrać Bukkita, dokładnie tak samo sobie klikamy ten przycisk i teraz tutaj napis Craft Bukkit 1.21. Wtedy pobierze Wam się do folderu pobrane, jeżeli jesteście na Windowsie, właśnie plik jar serwerowy. Jeżeli chodzi o papermc, czyli wersję Paper, wtedy musimy przejść sobie na stronę papermc.io i tutaj sobie na tej stronce klikamy niebieski przycisk Downloads i następnie tu wybieramy Paper. I tutaj mamy niebieski przycisk Paper 1.21 aktualnie, ponieważ tą wersję teraz mamy, najnowszą. I mamy build 63. Buildy to są różne wersje, w których po prostu oni naprawiają różne błędy. Na dole sobie możemy zobaczyć listę zmian, tak zwany changelog. I tutaj zobaczymy sobie, że 9 godzin temu wyszła właśnie wersja hashtag 63 i ta wersja tutaj właśnie jest najnowsza. Więc sobie klikamy raz lewym przyciskiem myszki i nam się tutaj pobiera na dole ten plik. Na początku, aby wasz serwer mógł w ogóle działać, musicie mieć zainstalowaną Javę. Jak możemy w ogóle sprawdzić, czy macie zainstalowaną Javę? W tym wypadku musimy kliknąć sobie Start na klawiaturze bądź w lewym dolnym rogu i wpisać tutaj polecenie cmd. Jest to wiersz poleceń, klikamy lewym. W okienku, które Wam się wyświetliło, wpisujemy Java. I jeżeli wyświetli Wam się taka lista jak teraz u mnie, to znaczy, że macie zainstalowaną Javę. Dodatkowo możemy sobie sprawdzić, jaką wersję macie zainstalowaną, wpisując java --version i zobaczymy, że mamy Java 17. I to jest bardzo ważne, żeby mieć zainstalowaną Java 17, a nie Java 8.
Dlaczego, słuchajcie? Ponieważ Minecraft wymaga od wersji 1.18 Java 17. Wcześniej wymagał wersji Java 8, ale jeżeli będziecie mieć wersję 8, to serwer Wam nie będzie działał. No dobrze, więc zamknijmy sobie konsolę. Wielki błąd to jest, jeżeli wpiszecie po prostu w Google Java Download, wtedy przeważnie traficie na taką stronę, na której będziecie mieć właśnie Java 8. A nas interesuje pobranie Java 17 i którą możemy pobrać sobie z tej oto strony. I tutaj aktualnie ja jestem na Windows. Zależnie od tego, czy jesteście na Windows, czy na Linuxie, czy na macOS, musicie pobrać odpowiednią wersję. I wersję musicie mieć 64-bitową. Dobrze, a więc jak widzicie, tutaj jest Java SE Development Kit 17.07. Ja sobie tutaj pobiorę MSI Installer, czyli tą tutaj wersję. Jak widzimy, ona się na dole pobiera i pobierze się do folderu pobrane. Jeżeli będziecie próbować uruchomić wasz serwer i nie będziecie mieć zainstalowanej Javy, wtedy takie właśnie polecenie Wam się pojawi. Java is not recognized as an internal or external command. To oznacza tyle, że wasz system nie rozpoznaje Javy. Tak samo klikając Start i wpisując w wierszu poleceń polecenie Java, to zobaczymy dokładnie ten sam komunikat. Jeżeli natomiast będziecie mieć zainstalowaną Java tylko w starszej wersji, na przykład w wersji 8, a nie 17, wtedy wyświetli się takie oto polecenie. Minecraft 1.19 wymaga uruchomienia serwera na Javie minimum 17 albo wyżej. I tutaj dostaniemy dalsze informacje. Teraz wpisując Java minus version zobaczymy, że mamy tutaj wersję 1.8.0 i jest to wersja niepoprawna i takiej wersji nie możemy mieć i w tym wypadku musimy ją odinstalować. Odinstalowując Java klikamy Start, klikamy na dowolny program prawym odinstaluj. Następnie w tym oto tutaj miejscu w prawym górnym rogu wpisujemy Java. Widzimy, mamy Java 8, klikamy podwójnie celem odinstalowania. Klikamy tak, potwierdzamy jeszcze raz i ta Java, widzicie, nam zniknęła z komputera. I następnie pobieramy sobie Java 17, tą, o której przed chwilą mówiłem. Następnie musimy ją zainstalować. W tym celu przechodzimy do folderu pobrane i widzimy, mamy tutaj Java 17.0. Uruchamiamy sobie ją celem instalacji. Klikamy dalej. Tutaj mamy domyślną lokalizację, która w większości przypadków jest w porządku. Następnie klikamy Close i uruchamiamy start.bat i widzimy teraz serwer na Java 17 bez problemu startuje i widzimy, serwer tutaj się uruchamia. A więc w taki sposób możecie zainstalować Java 17. Ja sobie pozwolę tutaj kliknąć strzałeczkę do góry, pokaż w folderze i to jest, słuchajcie, folder pobrany w waszym komputerze. Tutaj mamy te trzy pliki: Paper, Craft Bukkit i Spigot. Następnie pamiętacie możliwe, że, albo jeżeli nie pamiętacie, bo nie oglądaliście, w ostatnim odcinku z tworzenia serwera Vanilli, czyli zwykłego serwera, utworzymy sobie folder serwer Minecraft i w tym odcinku utworzymy sobie nowy folder. W tym przypadku klikamy prawym nowy folder albo kombinacja klawiszy Ctrl-Shift-N i teraz folder najlepiej nazwać sobie nazwą serwera, który chcecie stworzyć. Czyli w tym wypadku na początku stworzymy sobie bukkit.
I robimy podłogę i wersję Minecrafta, czyli 1.20.1. Jest to najlepszy sposób, gdyż dzięki temu będziecie bez problemu wiedzieć, jaki serwer aktualnie tworzymy. Dobrze, i otwórzymy sobie ten plik i tutaj będziemy musieli utworzyć plik start.bat. Jak coś takiego, słuchajcie, zrobić? Klikamy sobie prawym przyciskiem, klikamy nowy dokument tekstowy i ten dokument tekstowy musimy nazwać start.bat. Klikamy w polu, które się wyświetliło tak i on, słuchajcie, tak będzie tutaj u Was wyglądał. Jeżeli on tak nie będzie wyglądał, czyli będzie wyglądał jak na przykład dokument tekstowy, czyli o tak, to znaczy, że musimy włączyć rozszerzenia nazw plików, czyli klikamy w tym wypadku widok i tutaj mamy rozszerzenia nazw plików, muszą być zaznaczone. Jeżeli ja sobie odznaczę, zobaczymy, stąd zniknie to rozszerzenie .bat i tego nie chcemy, żeby ono tutaj, że chcemy, żeby nam się ono tutaj wyświetlało. W tym celu musimy właśnie kliknąć widok i rozszerzenia nazw plików. I w taki sposób widzimy, mamy tutaj rozszerzenie .bat. Dobrze, teraz musimy sobie edytować ten plik. Klikamy prawym edytuj plik i w polu, które nam się otworzyło, musimy sobie wkleić następującą rzecz. Wklejamy sobie. Pierwsza linijka informuje nas o tym, że nie chcemy w konsoli wyświetlać linijki z miejscem, skąd jest uruchamiany ten plik. Następnie uruchamiamy polecenie Java. Java oznacza tyle, że będziemy wykonywać polecenie na Javie. Następnie minimalną ilość RAMu, którą przypisujemy dla naszego serwera, a następnie maksymalną ilość RAMu, która przypisujemy dla naszego serwera. Czyli jeżeli na przykład startuje serwer, dajemy sobie 1 GB RAMu, a później możemy na przykład zwiększyć na 4 GB RAMu. 1 GB to 1024 M, czyli megabajty. I jeżeli chcemy 4 razy 4 GB przypisać, to musimy zrobić matematycznie 4 razy 1024 i to tutaj wpisać. Średnio bym powiedział, że na jednego gracza jest potrzebne około 250 MB RAMu. Wiadomo, w późniejszych wersjach Minecrafta będzie to więcej, gdyż więcej rzeczy zostaje dodane do Minecrafta. Dobrze, następnie podajemy tutaj argument -jar i wtedy musimy jako po spacji podać nazwę pliku, który chcemy uruchomić. W tym wypadku będzie to server.jar i następnie mamy tutaj polecenie no GUI, to znaczy, że nie chcemy wyświetlać domyślnego okienka serwera Minecraft, tylko zwykłą konsolę. Następnie w następnej linijce dopisujemy polecenie pause, które oznacza tyle, że jeżeli wystąpi jakiś problem z serwerem, wtedy konsola się nie zamknie, tylko poczeka, aż klikniemy Enter. I jest to potrzebne, aby jeżeli będzie jakiś błąd, żeby od razu nie zamknęło konsoli, tylko żebyśmy mogli sobie odczytać ten błąd. Dobrze, teraz zapiszemy sobie ten plik, klikając Ctrl S na klawiaturze, bądź Command S na Macu, albo klikamy sobie plik, zapisz. I sobie to okienko zamykamy. Następnie teraz sobie skopiujemy z folderu pobrane plik CraftBukkit. Skopiujemy albo przeniesiemy, jak wolicie. Więc CraftBukkit sobie tutaj wrzucimy. I teraz, jeżeli mamy ten plik start.bat, tam podaliśmy, pamiętacie, w argument -jar i następnie server.jar i dokładnie tą nazwę server.jar musimy tutaj podać, czyli albo zmieniamy nazwę tego pliku na server.jar, albo kopiujemy tą nazwę i wklejamy ją w pliku start.bat, czyli po prostu podmieniamy. W tym wypadku pokażę Wam pierw, jak możemy sobie to po prostu tą nazwę skopiować i podmienić w tym pliku. Klikamy prawym, zmień nazwę i zaznaczamy wszystko. Klikamy Ctrl C bądź prawym kopiuj. Następnie klikamy prawym przyciskiem myszy na start.bat, klikamy edytuj, otwiera nam się to okienko i tutaj, gdzie jest napisane start.jar, przepraszam, server.jar, klikamy Ctrl V albo prawym wklej. Tak to dokładnie musi teraz wyglądać. Nazwa tego pliku, wiadomo, będzie się różnić w zależności od tego, jaką wersję pobraliście. Klikamy następnie plik zapisz, zamykamy i podwójnie klikamy na plik start.bat. OK. I teraz widzimy, że mamy tutaj jakiś błąd. I jak sobie zjedziemy na sam dół, to widzimy tutaj napis, że musimy się zgodzić na licencję EULA. W każdym serwerze musicie to zrobić. Nieważne, czy Vanilla, czy na pluginach, czy na modach, będziecie musieli to zrobić. Jeżeli nie dopisaliście byście w pliku start.bat tego pause, to by się nie wyświetliło, tylko, znaczy wyświetliłoby się, ale od razu by się zamknęło, więc nie moglibyście nawet tego czytać. Dobrze, więc sobie zamknijmy to. Uruchomimy plik teraz start eula.txt, prawym edytuj i tutaj mamy eula, zmieniamy na true i klikamy zapisz. Następnie zamykamy konsolę, znaczy konsolę, notatnik i ponownie klikamy start.bat. Jak widzicie, serwer nam się tworzy bez problemu. Jeżeli tak jak teraz tutaj serwer się zatnie, bądź nie jesteście pewni, czy się zaciął, czy nie, możecie raz lewym kliknąć na konsolę i nacisnąć Enter. Wtedy będziecie pewni, że tutaj serwer działa, czy tam tworzy się świat. Teraz widzimy, że przygotowywanie jest pierwszego światu. Mamy Overworld, mamy Nether. Działa to tutaj dość powoli, jak zobaczycie później na serwerze PaperMC działa to dużo, dużo szybciej. Dobrze, serwer nam się stworzył i teraz możemy sobie uruchomić naszego Minecrafta. I w naszym Minecrafcie możemy sobie dać Direct Connection albo Add Server. My sobie możemy dodać teraz Direct Connection i wpisać tutaj polecenie localhost join, gdyż jest to serwer na naszym komputerze. I widzimy, dołączyliśmy na nasz serwer. Bez problemu. Ja sobie teraz wyjdę z tego serwera, bo nie będzie mi to potrzebne. I jak widzicie, serwer jak najbardziej działa. Ja sobie go teraz zamknę. Najlepiej serwer zamykać poleceniem stop. Widzimy, mamy zapisywanie świata całego i jest wszystko ok. I teraz klikamy dowolny klawisz, aby kontynuować. Następnie pokażę Wam, jaki błąd może wystąpić, jeżeli źle wpiszemy coś w pliku start.bat. W tym celu kliknę sobie start, edytuj i zmienię nazwę craftbukkit na coś innego, czyli na przykład zmienię sobie na, tutaj napiszę dwójeczkę. Teraz dam plik zapisz i teraz jak uruchomię start.bat, zobaczymy tutaj błąd error unable to access jar file craftbukkit 1.20.2. I w takim przypadku, jeżeli coś takiego będzie, to oznacza tyle, że źle nazwaliście ten plik. Albo wpisaliście, no po prostu źle wpisaliście w start.bat nazwę tego pliku jar, gdyż widzimy, jest 1.21, a w konsoli próbuję wczytać z 1.22. I dlatego te nazwy najlepiej kopiować, a nie wpisywać ręcznie, czyli prawym zmień nazwę, zaznaczyć sobie całość i teraz tutaj na start bat prawym edytuj i tutaj sobie zaznaczamy tą nazwę i wklejamy plik, zapisz, zamknij, uruchom i widzimy teraz nie ma żadnego problemu. Serwer sobie startuje. Jeżeli chodzi o tworzenie pliku serwera Spigot, działa to dokładnie tak samo jak teraz, czyli w tym wypadku stworzymy sobie nowy folder o nazwie Spigot podłoga 1.21 i z tego folderu bukkit skopiujemy sobie start.bat, Ctrl C kombinacją klawiszy, następnie w Spigot Ctrl V w celu wklejenia i tutaj sobie przerzucimy plik Spigot. Teraz sobie musimy edytować nazwę tego pliku, albo klikając prawym zmień nazwę, albo klikamy powoli podwójnie lewym przyciskiem myszki, zaznaczamy sobie tą nazwę, edytujemy plik start.bat i podmieniamy tutaj plik ten CraftBukkit, klikamy plik zapisz, zamknij, uruchom i widzimy, ładuje nam tutaj wersję serwera. Ten sam problem, musimy zaakceptować regulamin, w tym wypadku otwieramy sobie EULA.txt, zmieniamy z false na true, zapisujemy, plik zapisz, zamknij, następnie uruchamiamy ponownie serwer. Dobrze, jak serwer się skończy tworzyć, będziemy mieć informację done. Następnie przechodząc do Minecrafta, odświeżając, klikając Direct Connection, klikamy Join i widzimy, dołącza nas do serwera. Jesteśmy, widzicie, na innym serwerze, jest to inny serwer, jest to serwer Spigot. Jeżeli nie wiecie w Minecrafcie, na jakim jesteście serwerze, wystarczy pisać /version i zobaczymy, że mamy tutaj wersję aktualnie CraftBukkit, gdyż tak jak mówiłem Wam, CraftBukkit jest to, znaczy Spigot jest to kopią CraftBukkita, tylko rozszerzaną przez inną firmę i tutaj mamy, znaczy inną firmę, inne community, inną społeczność i tutaj mamy Spigot napis. Dobrze, a więc sobie tutaj wyjdziemy z serwera i sobie zatrzymamy go. Ok, i teraz spróbujemy sobie stworzyć serwer na PaperMC. Więc tworzymy dokładnie w taki sam sposób, więc klikamy Ctrl-Shift-N w celu stworzenia nowego folderu i tworzymy w nazwie Paper 1.21. Wy, jak będziecie później oglądać ten odcinek, tak jak mówiłem, już będzie inna wersja. I następnie kopiujemy sobie plik start.bat, Ctrl-C, w Paper sobie go wklejamy, klikamy, aha, pierw musimy jeszcze przerzucić tutaj Paper oczywiście, zaznaczamy sobie nazwę całą, kopiujemy sobie, następnie start.bat edytuj, mamy Spigot, zamieniamy sobie tą nazwę, klikamy plik, zapisz, zamykamy, uruchamiamy serwer i widzimy tutaj trochę inny błąd wyskakuje, jednakże chodzi o to samo, że musimy zaakceptować EULA.txt, więc sobie tak samo otwieramy EULA.txt, zmieniamy z false na true, zapisujemy, zamykamy, uruchamiamy ponownie.
Jak widzimy tutaj na tym serwerze stworzenie świata zajęło nam tylko 3,7 sekund, gdzie na Spigocie zajęło około 206 sekund. Dobrze, więc w Minecrafcie tak samo robimy sobie refresh i widzimy, jesteśmy na kolejnym serwerze, w tym wypadku na papermc, i wpisując komendę version zobaczymy, że tutaj mamy server is running paper version 63 i jak najbardziej możemy sobie tutaj chodzić i tak dalej. Jak widzicie, jestem teraz aktualnie na koncie premium. Serwer jest premium, dlatego mam tutaj skina. Jeżeli natomiast chcielibyście stworzyć sobie, zmienić wasz serwer na serwer no premium, w tym celu musimy, słuchajcie, sobie otworzyć plik server.properties. Ja w tym wypadku to zrobię, czyli muszę zatrzymać serwer. OK, i mamy server properties. Jeżeli ja kliknę dwukrotnie, wtedy ten plik otworzy mi się domyślnie przez program, który mam ustawiony do tego typu plików, czyli Visual Studio Code. Ja natomiast chciałbym to zmienić. W tym wypadku klikam sobie prawym przyciskiem myszki, klikam otwórz za pomocą i mam tutaj notatnik. Jeżeli nie będziecie mieć notatnika, klikamy wybierz inną aplikację. Jeżeli na tej liście, słuchajcie, nie będziecie mieć dalej notatnika, klikamy więcej aplikacji i z tej listy wybieramy notatnik. Ja sobie tutaj kliknę notatnik i kliknę OK. Teraz otworzy Wam się taka oto lista, na której musimy znaleźć sobie online mode. O, i jest w tym miejscu. I ten online mode true oznacza prawda, czyli że jest włączony tryb premium. Jeżeli natomiast nie chcecie mieć trybu premium, wpisujemy false. I to by było na tyle. Możecie tutaj zmodyfikować wiele innych rzeczy, takich jak na przykład maksymalna ilość graczy na waszym serwerze. W tym wypadku jest to 20, albo motto waszego serwera, czyli ta nazwa, która się wyświetla podczas dołączania do serwera. Czyli ja sobie na przykład tutaj stworzę papermc server by Merlin i sobie to zapiszę, plik zapisz, zamknę ten plik i kliknę start.bat. Teraz mi się uruchamia z powrotem tutaj serwer i widzicie, bardzo szybko jest to w przypadku Paper i jak sobie odświeżę, to tutaj mam ten serwer. Jeżeli chcecie sobie dodać, czyli nie przez Direct Connection, tylko tak, żebyście nie musieli za każdym razem wpisywać adresu, klikamy Add Server. Tu wpisujemy nazwę, jaką chcecie mieć i następnie server address, czyli localhost. Pamiętajcie, localhost wpisujemy tylko wtedy, jeżeli serwer jest na waszym komputerze. Zamiast localhost możemy napisać 127.0.0.1 i działać to będzie dokładnie tak samo. Jak widzimy, jest ten serwer tutaj i klikając join jesteśmy na serwerze i teraz widzicie, nie mamy skina, gdyż jesteśmy teraz na No Premium i każdy z No Premium może dołączyć z innego launchera, czyli nie tylko z launchera Premium. No dobrze, to by było tyle, jeżeli chodzi o tworzenie serwera. Ja sobie ten serwer zapiszę i zatrzymam komendą stop. Następnie, co możemy jeszcze zrobić na tym serwerze? Możemy, jeżeli mamy plik start.bat, wyświetlić jeszcze różne ciekawe informacje. W tym celu musimy sobie go edytować i na końcu tutaj tej linijki drugiej dopisać --help. Zapiszemy sobie ten plik teraz i zobaczymy, uruchamiając serwer, że wyświetli nam się tutaj, nie wystartuje nam serwer, ale wyświetlą nam się różne polecenia do właśnie komendy help. I to są różne argumenty, które możemy podać do wiersza poleceń i wtedy ten serwer będzie reagował w inny sposób.
Czyli jakbyśmy zmieniali server properties, w tym, że dynamicznie, to znaczy modyfikując plik start.bat. Z tych ciekawych rzeczy to jest na przykład online mode. Czy chcemy mieć online mode, skrótem jest -o, ale możemy sobie zapisać online mode. Ja sobie to skopiuję, zaznaczając i klikając Ctrl C. I jak widzimy, mamy tutaj wiele innych rzeczy. Inne rzeczy omówię Wam w osobnym filmie. Dobrze, a więc wpiszmy sobie to, musimy sobie skasować to minus minus help i wpisujemy minus minus online mode i dopisujemy true. Zapisujemy, Ctrl S klikając, zamykamy ten plik i teraz uruchamiając serwer, serwer powinien się uruchomić tylko dla graczy premium, ponieważ dodaliśmy tą flagę minus minus online mode. Jak sobie teraz odświeżymy, to na serwer mogę dołączyć i czy jestem graczem premium? Wydaje się, że nie. A więc opcja online mode niestety nie działa, właśnie to sprawdziłem i nie będziecie jej mogli użyć, więc dobrze o tym wiedzieć. Została usunięta przez zespół Spigota, gdyż powodowała u graczy po prostu dezorientację i gracze nie wiedzieli, dlaczego im nie działa, jak próbowali w Server Properties zmienić sobie rzeczy. Dobrze, więc sobie klikniemy teraz start.bat i inne sobie coś piszemy. Piszemy minus minus world i zmienimy nazwę naszego tutaj pliku world. W tym wypadku zmienimy sobie go na nazwę Merlin World i zapiszemy sobie ten plik i następnie uruchamiając serwer powinno nam się stworzyć nowe światy, w wypadku Merlin World, więc poczekajmy sobie. Widzimy, mamy tutaj świat Merlin World i jak sobie wejdziemy na serwer, zobaczycie, że na serwerze będziemy mieć nowy świat. Nie to co przed chwilką, tylko kompletnie nowy świat i widzimy też tak jest. Mamy tutaj super owieczki i mamy tutaj świnki. Dobrze, a więc całe omówienie tego pliku zrobię w osobnym filmie. Dobrze, a więc ja sobie tylko usunę tutaj ten napis World i czym się, słuchajcie, różni serwer z pluginami od serwera zwykłego, tak zwanego waniliowego? No tym, że możecie zauważyć, że utworzył nam się tutaj folder plugins i do folderu plugins przerzucamy pluginy. A więc pluginy są to dodatki, które modyfikują Minecrafta. Skąd możecie sobie takie rzeczy pobrać, takie pluginki pobrać? Na przykład przechodząc na stronę dev.bukkit.org i tutaj mamy Browse Projects. I to są, słuchajcie, pluginy, które są dostępne na tej stronie. Co jest ważne? Ważne jest to, żeby wersja pluginu się zgadzała z wersją waszego serwera. W tym wypadku wersja serwera to 1.20.1 i spróbujemy sobie pobrać dwa pluginy. Pierwszym pluginem będzie to World Edit, a drugim pluginem będzie to World Guard. I te dwa pluginy sobie pobierzemy. W tym wypadku przechodzimy na ich stronę. Tutaj mamy opis naszego pluginu, który chcemy pobrać. Klikamy sobie File i tutaj zobaczymy sobie różne wersje. Ważne, żeby wersja się zgadzała. W tym wypadku widzimy do 1.21, Game Version 1.21. Jeżeli chcemy wybrać konkretną wersję, możemy z tej listy tutaj wybrać tą wersję. Teraz się pojawi Wszystkie wersje tego pluginu dostępne na tą wersję. Dobrze, a więc sobie tutaj klikamy przycisk Download File i on się nam pobierze tak samo do folderu pobrane. I słuchajcie, z tego World Edit, ten plugin teraz, musimy sobie przerzucić do folderu plugins. W tym celu przerzucamy sobie go tak i musimy wystartować serwer. Dobrze, w tym wypadku zobaczymy, że w konsoli mamy napis World Edit został załadowany. Ja sobie teraz wejdę na serwer i użyję komendy plugins. Zobaczymy wszystkie aktywne pluginy. Widzimy, mamy World Edit. Ważne jest to, żeby używać World Edita, musicie mieć uprawnienia bądź operatora serwera. W tym wypadku, jeżeli ja sobie wpiszę Game Mode Creative, nie mogę użyć tej komendy. W tym wypadku w ogóle nie działa mi tutaj, ponieważ się serwer zaciął. Ale jeżeli ja sobie, widzimy, nie mogę tego po prostu użyć. W tym wypadku muszę sobie w konsoli napisać polecenie OP i nick gracz, czyli Merlin podłoga play games. I dostaliśmy teraz operatora, bez problemu teraz mogę użyć sobie komend. I teraz polecenie // want dodaje mi różdżkę i widzimy, plugin jak najbardziej teraz działa i możemy sobie tutaj stworzyć na przykład walls, czyli expand, vert i na przykład teraz walls, wood, walls, na przykład, nie wiem, acacia, fence. I widzimy, World Editem możemy w taki oto sposób sobie szybko tworzyć jakieś rzeczy. Czy możemy wgrywać pluginy, jeżeli serwer jest uruchomiony? Tak, możemy to zrobić. Pobierzmy sobie inny plugin, w tym wypadku WorldGuard. Może być to dowolny plugin. I jak sobie zobaczymy, mamy tutaj wersję 1.21, jest to wersja beta, czyli wersja może mieć jakieś tam błędy. Pobierzmy sobie ją i teraz sobie z folderu pobrane do folderu tutaj plugins przerzućmy ten WorldGuard. I teraz jeżeli wejdziemy sobie do Minecrafta i wpiszemy polecenie plugins, to widzimy, nic nam tutaj nie pokazuje, że załadowało inny plugin. W tym celu musimy wpisać polecenie reload confirm. Enter. I jak teraz wpiszemy polecenie plugins, zobaczymy, że mamy dwa pluginy na zielono. Jeżeli plugin będzie na czerwono, oznacza to, że nie jest w nim jakiś błąd. Tak samo jeżeli jest na pomarańczowo, wtedy też jest w pluginie jakiś błąd. Jeżeli plugin będzie miał jakieś błędy podczas startu serwera bądź podczas gry w Minecrafta, wtedy one wyświetlą Wam się w konsoli. I ten plugin też działa, on dodaje regiony, w których na przykład inni gracze mogą bądź nie mogą niszczyć bądź wykonywać pewnych akcji. A więc to tyle, jeżeli chodzi o tutaj pluginy. I pluginy sobie możecie tutaj dodawać do tego właśnie folderu. I tak samo, żeby reloadować serwer, musicie być operatorem serwera. Ja sobie teraz zatrzymam serwer, gdyż nie będzie mi to potrzebne. Co ważne, że jeżeli w tym pliku start.bat dodacie argumenty zmiany świata, wtedy musicie też, jeżeli chcecie potem to zmienić z powrotem na world i usuniecie tą wartość, wtedy najlepiej usunąć w ogóle z pliku start.bat jakiekolwiek argumenty, tak jak widzicie teraz, i sobie musicie też zmienić w pliku server.properties level name na world, ponieważ w innym wypadku nie będzie to Wam działać. Dobrze, i teraz sobie musimy zatrzymać serwer.
I to tyle. Ja sobie tutaj jeszcze ten Merlin World usunę, gdyż to jest niepotrzebne. Dobrze, a więc wiecie już teraz, jak dodawać nowe pluginy do waszego serwera. Następnie te pluginy w tym folderze, przeważnie pluginy, każdy plugin tworzy swój własny folder, w którym będzie przechowywał konfigurację. I to jest na przykład taki plik config.yml, w którym tutaj możecie sobie zobaczyć, jak klikniecie na niego prawym otwórz za pomocą notatnika, zobaczyć jego konfigurację i tutaj pozmieniać różne rzeczy w nim. Jednakże ten poradnik nie jest na temat pluginów, ale możecie sobie tutaj właśnie te pluginy edytować, w zależności od tego, czy plugin ma konfigurację, czy nie, ale przeważnie ma. No dobrze, więc ja Wam, słuchajcie, bardzo gorąco dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Zostawcie kciuka w górę oraz komentarz Merlin jest super. Możecie napisać, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was na kanał Dzień Gracza oraz stronę magictm.com. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!